Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, w serii, w której to mówimy o psychologii w zawodzie kierowcy autobusu. Dzisiaj powiemy sobie znowu o stresie, ale trochę w innym kontekście. Opowiemy o pewnym mechanizmie, który jest bardzo ważny, żeby go uwzględnić w pracy kierowcy, a mianowicie redukcja stresu. Po co to? Po pierwsze, wyjaśnijmy sobie, co to jest redukcja stresu i dlaczego stres trzeba redukować, a nie można o nim zapomnieć. Jak zazwyczaj robimy? Zazwyczaj jest tak, że mamy jakąś sytuację stresową, o której zupełnie nie jesteśmy, nie mamy pojęcia, tak to można w skrócie nazwać. Potem zapominamy o tej sytuacji stresowej, to wywołało w nas jakieś emocje, być może przypomniały jakieś emocje z przeszłości, które zostały wcześniej zakopane, no i to się odzywało, odzywało i sytuacje to przypominały, a my to zapominamy, zapominamy. No i z tego stworzył się przewlekły stres. Przewlekły stres działa tak, że panicznie się możemy czegoś lękać albo czymś ciągle przejmować i wtedy, jeśli przeżywamy to w samotności, to może wytworzyć się stres. I stres niekorzystnie wpływa na reakcje fizjologiczne człowieka, na ciało, na umysł i na mózg i może wytwarzać choroby. To jest jasne, niejedne dowody na ten temat są. I dlaczego ten stres warto tutaj redukować? Bo w pracy kierowcy autobusu jest go bardzo dużo i są różne sytuacje, które mogą ten stres wywoływać. Dla jasności, nie dla każdego to będzie działać, nie każdy będzie miał z tym problem, to jest jak najbardziej ok, ale mówię tu do tych, którzy być może mają z tym problem, że stres jest e, taką, e, takim objawem, którego nie da się wyłączyć, da się jedynie go zredukować, nie da się wyłączyć do zera, nie da się go wyeliminować, nie da się o nim zapomnieć, bo te emocje, które się w tobie kotłują, one żyją razem z tobą i one z tobą dojrzewają, ty się starzejesz, to twoje wydarzenia, które nie zostały przepracowane, również się starzeją i mogą być to sytuacje z autobusu, jasna sprawa. To mogą być sytuacje z autobusu. Dlatego mówimy właśnie o redukcji stresu, bo stresu się nie da wyeliminować do zera. I fajnie by było, żebyś ty jako kierowca był chociaż świadomy, że ten stres jest. I druga sprawa, żebyś był świadomy, co z nim ewentualnie zrobić i jakie narzędzia wprowadzić, żeby z tym stresem sobie na co dzień radzić, żeby dbać o higienę emocjonalną swojej psychiki, bo to jest bardzo ważne.
Ale też chciałem powiedzieć, że większość ludzi na tym świecie zapomina o psychice, a czasami w ogóle wypierają, że coś ma związek z psychiką, bo kojarzy to już z różnymi chorobami psychiatrycznymi typu y, jakieś zaburzenia, które wymagają hospitalizacji, no i z tym niestety kojarzymy naszą psychikę, ale nasza psychika i problemy psychiczne mogą być związane z prostymi problemami, które mamy na co dzień, które wywołują w nas jakieś odczucia, o których chcemy zapomnieć, a potem to się kumuluje i może wywoływać sytuacje stresowe i często robimy to niestety nieświadomie, a fajnie by było mieć tego świadomość, jakie to są sytuacje, kiedy to się dzieje, jakie emocje się pojawiają i ewentualnie z tym coś zrobić. No ale będąc tego w ogóle nieświadomym, że emocje się pojawiają, że są sytuacje stresowe, można codziennie praktykować pewne narzędzie, które jest bardzo pomocne w redukcji stresu i możesz być tego nieświadomy, że ten stres w ogóle w tobie istnieje, ale możesz wprowadzić do swojego życia pewien nawyk, który pomoże ci zadbać o higienę emocjonalną. Jeśli nie wierzysz w takie rzeczy, to jasna sprawa, masz prawo nie wierzyć, możesz ten filmik już wyłączyć, bo filmik jest dla tych, którzy, z którymi to rezonuje i z którymi to współgra i chcą coś z tym zrobić. I właśnie punkt numer dwa, który sobie tutaj wypisałem. Stres w pracy kierowcy powstaje na skutek sytuacji stresowych, o które nie jest trudno. Co rusz mamy kontakt z klientem, a kontakt z klientem to są zgrzyty, to są jakieś nieporozumienia, to są jakieś problemy, to są jakieś pretensje, to są jakieś krzyki. Dodatkowo przenosimy problemy z domu, które też się powielają i to wszystko wpływa na naszą pracę, a dodatkowo napinamy mięśnie, bo chcemy się na, skoncentrować na drodze, a tu ktoś nam wyjedzie, a tu ktoś zemdleje w autobusie. I to wszystko może powodować, że te wydarzenia będą nagłe, będą tak nagłe, że wytworzy się stres. Jak często korzystać z redukcji stresu? Zrób z tego nawyk, po prostu codziennie rano poświęć kilka minut na to, żeby wykorzystać to narzędzie, o, której, o którym dzisiaj tutaj Ci powiem i z, z którego możesz korzystać codziennie. Bardzo polecam, sam to stosuję i sam widzę poprawę mojego samopoczucia. Jeśli oczywiście regularnie to robię, to po jakimś czasie są rezultaty. To działa jak generalnie jak z siłownią. Im bardziej ćwiczysz, tym twoje mięśnie lepiej wyglądają. Na początku w ogóle nie ma efektów, po jakimś czasie dopiero się pojawiają. Ale to też trzeba efektywnie e, ćwiczyć e, i wykorzystywać to narzędzie, które jest dane. Bez nas nic się nie zmieni, nic się nie zredukuje i to jest bardzo, bardzo ważne. Co jeśli nie potrzebuję zredukować stres? No czuję, że nie chcę, no nie pasuje mi to, no to, to co mówisz, to jest do kitu i w ogóle. No to wyłącz ten filmik i e, ciesz się tym, że nie masz z tym styczności i high life. Ale powiem Ci tylko, że sytuację i tak zweryfikuję, czy faktycznie masz z tym problem, czy nie, czy zamiatasz to pod dywan, czy nie. E, to wszystko będzie zweryfikowane, sytuację pokażę. I tutaj właśnie teraz w tym momencie powiem o pewnym narzędziu, które jest bardzo proste do wprowadzenia, ale bardzo wymagające, żeby robić to regularnie, bo psychika ma to do siebie, że wszystko co proste to jest skomplikowane, bo z jednej strony fajnie, super, wykorzystam to narzędzie, a z drugiej strony już się pojawiają w głowie różne myśli. I właśnie, wystarczy usiąść w wygodnym miejscu, po prostu skupić się na tym, co słyszymy, co, co dociera do naszych uszu, zamknąć oczy i skupić się tylko na tym, co jest, na swoim ciele, na tym, co pojawia się w, w dłoniach, w rękach, w głowie, jakieś przeskoki napięcia, jakieś swędzenie. I na, na tym wszystkim się skupiamy i po prostu pozwalamy temu być. I generalnie stres, który wywołuje, wywołują sytuacje stresowe, odzwierciedla się w naszym ciele. Dlatego czasami czujemy jakieś spięcia, czasami czujemy jakieś swędzenia, czasami czujemy jakieś tutaj napięcia na plecach, na e, dłoniach. To wszystko przez napięcie mięśniowe. I właśnie redukcja stresu polega na tym, żeby to złagodzić, żeby to rozluźnić, a medytacja, bo tak się nazywa ta technika, tylko i wyłącznie pomaga w tym, żeby to zrobić, bo przez uważność, przez to, że jesteśmy, jesteśmy w tym momencie obecni, nasze ciało się rozluźnia. Jeszcze jak dodamy do tego oddech, regularny oddech podczas tego wykorzystywania tego narzędzia, to jest naprawdę bardzo skuteczna metoda. I pozwalamy tym uczuciom, które tu przyjdą, tym spięciom, tym swędzeniom być i nic więcej. I tak robimy przez siedem minut dziennie, codziennie. I po jakimś czasie zobaczysz, że będą tego efekty, że będziesz się czuł w twoim ciele lepiej, zaczniesz więcej czuć, zaczniesz więcej rozumieć yy, i będzie ci po prostu lżej, bo ten stres, to napięcie, te wszystkie emocje, które tutaj gdzieś się pojawiają, z, razem z oddechem wyjdą. To jest od cała technika, która jest bardzo skomplikowana, a ja uważam, że nie, wystarczy to regularnie robić. Tylko właśnie, problem jest na tym, że problem polega na tym, że <laughs> ludzie często w to nie wierzą i mają sceptyczne podejście do yy, jakichś psychicznych rzeczy. No nic dziwnego, no, psychika broni się sama przed sobą, więc nic dziwnego. Polecam, yy, polecam to narzędzie stosować, to narzędzie stosować regularnie, nawet w pracy, kiedy masz kilka minut przerwy, założyć sobie słuchawki i posłuchać jakiejś muzyki. To też jest forma medytacji i po prostu zredukować stres. Tak po prostu. I to by było na tyle. Do zobaczenia później. Masz jeszcze jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzu. I cześć.